Witajcie w codzienniku biblijnym 18 lipca z Wrocławia. Dziś w książeczce z Biblią na co dzień mamy wyznaczone takie oto wersety. Świadomi jesteśmy naszych występków i znamy własne przewinienia, że jesteśmy niewierni i zapieramy się Pana. Przeczytamy w księdze proroka Izajasza w 59 rozdziale, w wersetach 12 i 13 oraz w pierwszym liście Jana w drugim rozdziale, w pierwszym wersecie. Jeśli by kto zgrzeszył, mamy orędownika u Ojca, Jezusa Chrystusa, który jest sprawiedliwy. Drodzy słuchacze, powiedzcie sami, czy trudno jest się przyznać do błędu? Trudno powiedzieć, to moja wina. Zwłaszcza wtedy, gdy wszystko w nas krzyczy, by się bronić, tłumaczyć, zrzucać odpowiedzialność na innych lub na okoliczności. A jednak prorok Izajasz nie owija w bawełnę. Wprost mówi o winie, grzechu, niewierności. Nie kogoś innego, nie wrogów, nie społeczeństwa, ale naszej własnej. Znamy nasze przewinienia. To zdanie nie jest jedynie smutnym stwierdzeniem faktu. Jest pierwszym krokiem na niełatwej drodze do poznania prawdy, tej najtrudniejszej, bo o nas samych. To rozpoznanie, bolesne, ale konieczne, pozwala rozpocząć proces uzdrawiania, bo nie da się naprawić czegoś, czego nie chcemy nazwać. Nie da się odnaleźć drogi, jeśli udajemy, że się nie zgubiliśmy. Izajasz pokazuje, że uczciwość przed Bogiem nie polega na bezbłędnym życiu, ale na odwadze spojrzenia w lustro z otwartymi oczami, a może raczej na odwadze spojrzenia na siebie w świetle Bożej prawdy. Nie chodzi o to, by się pogrążyć w poczuciu winy, żyć w nieustannym strachu przed karą, udowadniać Bogu, że jesteśmy wystarczająco skuteczni. Chodzi raczej o gotowość, by przestać się oszukiwać i o ufność, że Bóg nie czeka na nasze potknięcia. I właśnie dlatego słowa z pierwszego listu Jana są takie uwalniające. Bo kiedy człowiek w końcu zobaczy, jak wiele w nim jest nieporządku, jak często zawodzi, jak nie umie kochać tak, jak powinien, wtedy potrzebuje nie oskarżyciela, lecz obrońcę. Kogoś, kto stanie po jego stronie. Kogoś, kto zna prawdę o nas, ale kocha nas mimo wszystko.
Jeśli by kto zgrzeszył. Nie jeśli komuś się przypadkiem coś przydarzy, ale kiedy upadniesz, a prędzej czy później tak się stanie, wiedz, że nie jesteś sam. Masz obrońcę, Jezusa Chrystusa, tego, który jest sprawiedliwy, tego, który złożył siebie w ofierze, abyśmy nie musieli nosić już więcej ciężaru naszych win. Tego, który rozumie Twoje słabości i nie odwraca wzroku. Dla świata, który często wyśmiewa skruchę i nie zna przebaczenia. To może brzmieć naiwnie, ale dla nas to są słowa prawdziwej Ewangelii. Dobra nowina o tym, że prawda nie zabija, ale wyzwala i że sprawiedliwość Boga nie oznacza odwetu, ale łaskę i ratunek w Jezusie Chrystusie. Są prawdziwym pocieszeniem. Więc z tym pocieszeniem zostańcie dzisiaj z Bogiem.